Witam, to jest Stomolko, to jest kolejny odcinek Prenumeraty Titanica od Hachette, odcinek 21, o też właśnie prenumerata 21. I ten odcinek bardzo długo nie był przeze mnie robiony. I dużym powodem tego było to, że ten jeden odcinek, czyli unboxing tej prenumeraty, musiałem wstawić w sobotę, znaczy chciałem wstawić w sobotę, ponieważ nie miałem żadnego filmu na sobotę. Przez tam wyjazd wtedy i uznałem, że skoro mam już ten unboxing nagrany i miałem w planach wstawić go w następną środę, jak względem tego, jak był wstawiony, no to że wstawię go w sobotę, zamiast odcinka sobotniego, którego żadnego nagranego nie miałem. No i <laughs> napisałem wtedy w opisie, że w takim razie, skoro się ten odcinek pojawił w sobotę, to odcinek taki pełny z robienia tej prenumeraty odbędzie się, czy premiera będzie miał w środę. I to powodowało, że w takim założeniu musiałbym zrobić dwa filmy w tygodniu, co nie jest jeszcze dla mnie teraz w tym momencie komfortowe. Jak zaczynałem nagrywać te wszystkie filmy, to było tam parę razy, chyba z dwa razy pojawił się odcinek z Titanica w środę, kiedy w sobotę była recenzja. Ale tak, to były wyjątki i teraz mam mniej czasu niż miałem wtedy. I to po prostu mnie blokowało, że musiałbym zrobić dwa odcinki w trakcie jednego tygodnia. A i uznałem w końcu, że jakby muszę ruszyć tego Titanica. Tym bardziej, że jak to nagrywam, to jestem po byciu na wystawie Titanica w Warszawie. I jak to widzicie, to na pewno jeszcze ta wystawa jest, tak więc serdecznie ją polecam. Informacji na temat żadnych nowych nie będzie. Jakby jeśli ktoś jest fanatykiem tego statku, to doskonale zna informacje, które tam się pojawiają. Aczkolwiek zobaczenie na żywo eksponatów z wraku to jest coś. I to bardzo polecam. To bardzo możliwe, że teraz widzicie jakieś przebitki z moich nagrań, jak tam byłem. Takiego pełnego filmu nie będzie. Ten dzień chciałem o wiele bardziej, aby zrobić sobie luźnym, tak więc nagrania są takie szczątkowe. I też teraz za mną w tym miejscu, zaraz przy tej metalowej tablicy, którą dostałem od Hachette, jest właśnie bilet z tej wystawy. Tak więc no, wszystko sobie eksponuję w jednym miejscu. Prenumerata 21, ona składa się z czterech pudeł, jak zawsze. I są to pudła, trzy pudła z kadłubami, z częściami kadłuba i jedno pudło, które jest tym... A zresztą, jeśli nie widzieliście unboxinga, to zobaczycie później, czym jest to wielkie pudło. Tak więc tak, mimo że się broniłem długo przed nagraniem tego filmu, to ta prenumerata będzie szybka. I nie dlatego przedłużam to intro przedłużam po prostu, bo czuję, że potrzebuję je przedłużyć tak dla siebie, ale no pewnie intro będzie zajmowało pewien duży procent tej recenzji, bo reszty roboty to nie będzie tutaj dużo. No ale dobra. Zmieniam orientację kamery i rozpoczynam pracę.
No i oczywiście rozpoczynam od numeru 78, gdzie biorę kadłub, ustawię go sobie tak i no, te instrukcje to wiecie, <laughs> są takie bardzo rozciągnięte, tak więc nie ma co tutaj trzymać tej instrukcji, bo co, punkt pierwszy to jest przymierzenie tego i to pójdzie tutaj, no i co, no i pasuje. <laughs> O, tutaj może też od razu pokażę, że jeśli widzicie tutaj, o, w tym miejscu są wejścia na pokład dla pierwszej klasy i ja na własne oczy widziałem te oto drzwi. Ewentualnie, bo pewności nie mam, to mogły być też równie dobrze te drzwi. Tak czy siak jedno z nich widziałem na własne oczy. A teraz przykręcenie śrubek i nie wiem, jak to teraz zrobić, żebyście i wy wszystko widzieli i żeby mi było łatwo. Chyba najbardziej optymalnie będzie tak. No nie jest to super optymalne, ale chyba najlepsze, co mogę osiągnąć. Aha, coś takiego. Teraz dam tutaj sobie więcej światła. I cóż, coś takiego powinno być spoko. No i teraz używam 4 śrubek LM, aby przykręcić tą część kadłuba do tego, co już mam. I jeśli widzieliście mój poprzedni film, to wiecie, kupiłem sobie grzechotkę, która niestety na początek przy dokręcaniu tych śrubek nie działa zbyt dobrze, o tyle, że grzechotka potrzebuje choćby minimalnego oporu śrubki, aby móc dobrze działać. Więc tutaj jestem zmuszony do tego, aby przynajmniej początek albo przykręcać palcami. I teraz zobaczę, czy dam radę to grzechotką przykręcić. Albo będę musiał wymyślić jakiś inny sposób. Nie, wciąż niestety nie wystarczyło to. Jakby to wciąż jest wygodniejsze niż używanie imbusu, ale no szkoda, że nie mogę używać pełni potencjału grzechotki. I teraz, jeśli dobrze pamiętacie, to dostałem w tych numerach takie podkładki, ale one służą tylko do tego, jeśli śruby się nie będzie dało do samego końca dokręcić, a tą się dało, tak więc tutaj to nie było konieczne. Zupełnie zapomniałem o włączeniu nagrywania i <laughs> wkręciłem tam tutaj śrubkę, ale w sumie nie straciliście. Oprócz tego, że no, tą teraz dokręciłem tylko i wyłącznie palcami i teraz no, w tym momencie mogę normalnie tutaj swobodnie używać tej grzechotki o tyle, że tutaj jest na to miejsce.
Natomiast wpadłem na pomysł, aby przytrzymywać tę końcówkę grzechotki, kiedy chcę obrócić na początkową pozycję grzechotkę. I to teoretycznie powinno mi umożliwić nieodczepienie jej co chwilę i korzystanie z normalnej właściwości grzechotki, nie? Zobaczę, jak to wyjdzie w praniu. Jakby tutaj nawet coś tam to dało, ale zobaczę, jak to wyjdzie w praniu, kiedy będę miał wszystkie, znaczy wszystkie. Będę miał tą część kadłuba do kręcenia i ta już będzie na miejscu. Wtedy będzie ten największy problem, jeśli chodzi o imbusy, jaki miałem wcześniej. I to będzie to prawdziwy benchmark tego, czy ten sposób działa. Mogę przytrzymywać ten kadłub za to. Tak więc część jest na miejscu. Użyłem tylko jednej tej podkładki, w sumie tylko dlatego, że po prostu chciałem jej użyć. Nie wiem, czy musiałem, ale oto i kolejny fragment kadłuba statku. Tak. Nie wiem, czy to już mówiłem, na pewno marudziłem na te okna. Natomiast szkoda też, że nie ma nitów tutaj wszędzie. Te tutaj blachy powinny mieć nity na sobie. Ich niestety nie ma, to jest szkoda. Nity też widziałem swoją drogą. Jeden nit tam był w tym muzeum, czy w wystawie. Ale dobra, bo to był koniec numeru 78. Były dwa punkty. Pierwszy punkt to było dopasowanie, a drugi punkt to było przekręcenie. Tak więc teraz 79. I tutaj znów nie ma co się bawić w trzymanie instrukcji, no bo punkt pierwszy to jest dopasowanie. Dopasowałem. I punkt drugi to przekręcenie jednej śrubki LM. Co nie wiem, na początku może spróbuję właśnie palcami. Chociaż tutaj to właśnie już jest ten etap, gdzie zaczyna to wszystko być nieprzyjemne, bo mam o wiele mniejszy zakres ruchu. W ogóle, bo lubię sobie marudzić na jakość cenika od Hachette, nie? Głównie dlatego, że mówią o sobie, że mają muzealną jakość, gdzie no uważam, że nie. Natomiast no Hachette ma muzealną jakość w porównaniu do modelu, który jest na wystawie Titanica w Warszawie. Wciąż tą wystawę polecam, ale jeśli chodzi o model Titanica tam, który chyba jest w podobnej skali co ten Titanic od Hachette, to polecam wam patrzeć na niego nie jako takie właśnie źródło edukacyjne, dydaktyczne, a bardziej pobawić się w grę, co jest w tym modelu nie tak. <laughs> Bo do takiej zabawy się naprawdę nadaje. I to właśnie robię to, co mówiłem, że będę chciał robić, czyli przekręcam grzechotkę w palcach, dzięki czemu mogę korzystać z pełni jej możliwości i nie jest to super mega wygodne. W sumie nie wiem, czy cokolwiek mi zmienia w moim życiu.
Ja naprawdę nie wiem, czemu nie wymyślili jakiegoś innego sposobu, aby przykręcać te części kadłuba. Okej, coś tutaj czuję, że tutaj podkładka będzie konieczna. A, jednak nie. Jednak się trzyma dobrze. Kadłub na miejscu. I tak, to był punkt drugi. Ja tutaj dopiero co usiadłem przed robieniem tego wszystkiego, a już skończyłem połowę. <laughs> A ten wielki numer wcale nie będzie też dłuższy, co pewnie widzicie po pasku czasu. Ale dobra. Teraz numer 80. Znów kadłub. Tylko w numerze 80 będzie znów troszeczkę więcej zabawy, bo znów są 4 śrubki, a nie jedna. Ale to tak samo jak numer 78, tak więc dopasowuję tutaj. Na początek sobie dopasowuję ten otwór i reszta powinna wejść na swoje miejsce. Tak, teraz to właśnie się stało. I teraz śrubki. 4 śrubki LM i podkładki, jakbyśmy tego potrzebowali. Ja na początku polecę bez. Tak ogólnie to w momencie, jak to nagrywam, no to mam znów 3 prenumeraty w mieszkaniu. Tak więc... Chociaż chyba nawet wspominałem o tym w unboxingu, nie pamiętam, był tak dawno temu. Także jako, że mam te kilka prenumerat na mieszkaniu, to wiem, co będzie w następnych. No i wiem, że będzie więcej części kadłuba, tak więc nie wiem, czy podobało wam się, jak pokazywałem wam, ile waży Titanic po tych wszystkich dodatkach, po tych wszystkich nowych częściach kadłuba. Ale tego nie pokażę teraz, pokażę to właśnie dopiero, kiedy przykręcę następne części kadłuba. A tak po prostu, aby już zobaczyć, ile będzie ważył z tymi kolejnymi częściami kadłuba. Też problematyczne w używaniu tej grzechotki jest to, że ja nie do końca mam tutaj wejście imbusowe. Ja mam tutaj inne wejście. Nie wiem, jak się ono nazywa, w sensie końcówkę. Nie wiem, jak się ono nazywa, ale po prostu nie było rozmiaru imbusa do grzechotki, który pasowałby do tych imbusowych śrubek od Hachette. Więc uznałem, że kupię inną wejściówkę, która po prostu będzie pasować rozmiarem. W najgorszym wypadku okaże się, że używanie jej to one way ticket. Bo sobie zedrę materiał. Okej, śruba chyba dalej nie pójdzie. Więc wypadałoby przykręcić kolejną. No, ten wydatek na grzechotkę mógł się okazać jednak chybiony. Ale trudno, jakby ona się też przydaje w innych rzeczach.
Tutaj mi się wydaje, że ta śrubka się nie dokręci. No bo właśnie spróbuję z grzechotką, ale no coś tutaj mi mówi, że ta śrubka spotkała swój limit i wciąż ma luz, tak więc tutaj się przydałaby podkładka. Może jakbym kupił jakiejś lepszej jakości grzechotkę, bo no nie próbując go oszukać, no to kupiłem absolutnie najtańszą grzechotkę, jaką się dało. <laughs> Więc może po prostu jej jakość na tyle słaba, że przy takich śrubkach, tak małych, nie miała prawa działać. Nie wiem, ale już czuję, że sobie wyrobiłem tą śrubkę. Trzeba ją wymienić. Na całe szczęście mam zapas, ale no jest to niefortunne, że sobie ją wyrobiłem. Więc też możliwe, że to był powód, dlaczego nie mogłem jej dokręcić do końca, a nie brak podkładki. O, okej, ja wyrobiłem to sobie w sumie imbusa. To będzie widać trochę, nie? Że jest ta końcówka wyrobiona. Więc zobaczę zaraz, czy to była wina śrubki, czy imbusa. Bo to, że to była wina imbusa, jest niewykluczone. Nie no, bo to ta końcówka, okej, ona też może być wyrobiona w sumie. Tylko zobaczę teraz. Okej, coś tam jeszcze poszło. Ale też mi się wydaje, że wyrobiłem sobie tego imbusa. A w przypadku grzechotki to już serio się boję, że wyrabiam sobie śrubę. Tak więc... Czy są tutaj osoby, które to oglądają i czy wam też się ten imbus starł? Czy to ja jestem taki nieudolny, że do tego doszło? Na całe szczęście zostało tylko ten jeden numer tej prenumeraty z kadłubami i następny będzie dopiero w następnym, czy tam nawet następnej prenumeracie, ale no będę musiał sobie kupić nowego imbusa, no bo co? Tutaj mimo, że użyłem podkładki, jest luz i to raczej mogę nawet pokazać. O, widzicie? Jest luz. Ale żaden z moich... Może jeszcze spróbuję od samego początku używać tego, bo może to właśnie tamten mój imbus mi niszczy te śrubki. Ja już naprawdę po prostu nie wiem. Tonący się brzytwy chwyta, nie? Nie, tutaj już wszystko mam chyba zużyte. Będę musiał chyba wyciągnąć swoje imbusy, poszukać ich, bo gdzieś je powinienem mieć. Bo to już jest chyba wyrobione, a to niezbyt dobrze działa. Ale na całe szczęście udało się doprowadzić przynajmniej tą prenumeratę kadłubów do końca. Oto pełna długość kadłuba w tym momencie. Mam tutaj linijkę 30 cm i od początku dziobu Ona idzie tutaj. Tutaj jest 60 cm i końcówka ma jeszcze około 12. Tak więc ma to 72 cm w tym momencie. I no powoli tutaj dobiega już do końca. O tyle, że następna część kadłuba... A jednak może nie będę spoilerował. Co będzie następną częścią kadłuba, to zobaczycie później. Póki co odkładam kadłub i zabieram się za numer 81. I w numerze 81 rozpocznę od punktu numer 2, dlatego że on, jakby główna część tego numeru to właśnie jest to, czyli ten oto wielki początek pokładu A, B i C. Według instrukcji jest to część pokładu B, głównie dlatego, że tutaj ta powierzchnia, którą tutaj mamy, te tutaj schody, te tutaj prywatne promenady, to wszystko jest częścią właśnie pokładu B, aczkolwiek no to jest pokład A, B i C, tak więc ja raczej będę używał takiej terminologii. Nie ma tutaj dużo, znaczy jest to duże, <laughs> to na pewno, ale oprócz tego nie ma tutaj dużo, jeśli chodzi o cokolwiek innego. Mamy to, to i te śrubki. Czym to jest, nie do końca wiem, to znaczy ja wiem, do czego to służy i tym się właśnie zajmuję w pierwszym punkcie tej instrukcji, ale nie wiem do końca, dlaczego to powstało, ale do tego zaraz, bo najpierw oczywiście, że nakleję ten pokład B. Naprawdę się nie mogłem doczekać, aż w końcu będę mógł to wyciągnąć z pudła, bo to sobie długo czekało, żeby to w końcu ruszyć. I oto pokład B jest na miejscu. Tak więc tak, to jest gotowe. Pudło sobie może odsunę, tym bardziej, że teraz oto biorę ten pokład A. I tutaj zapewne pamiętacie, jak w chyba nawet ostatniej prenumeracie, albo którejś wcześniejszej, marudziłem na to, znaczy marudziłem. Zwracałem uwagę na fakt, że tutaj to wygląda, jakby coś się rąbnął w miejscu, w którym mają być wielkie schody. I ta część, którą teraz dostaję, to jest właśnie część po to, aby zaślepić to miejsce. O tak. I no, powiedzcie mi, dlaczego to istnieje? Dlaczego ja to muszę teraz w tym momencie robić? Jest to albo ekstremalnie sztuczny przykład przedłużania pracy nad modelem, tylko i wyłącznie po to, aby wydłużyć trwanie tego wszystkiego. Albo najzwyczajniej w świecie nie chcieli, aby ta przerwa tutaj była, a była ona spowodowana przypadkiem. Czyli takim przypadkiem, że ktoś źle zaprojektował otwór na wielkie schody. I ja potrafię w to uwierzyć. Z tym, że dziwi mnie, że coś takiego miało miejsce. Jakby już pomijam fakt, że to jest któraś tam wystąpienie tego Titanica na rynku. Tak więc można było wcześniej się zorientować, że ej, no tutaj w tym miejscu trzeba stworzyć nową część, aby to wyglądało wszystko inaczej i żeby nie dawać takiego niepotrzebnego ruchu w tym wszystkim. Aczkolwiek no, rozumiem tutaj, że jednak chcieli, aby każdy rynek dostał taki sam produkt. Albo w ogóle, jak było projektowanie tego modelu, to należało właśnie spojrzeć, że ej, mamy tutaj schody w złym miejscu, trzeba to naprawić. Tutaj widać to wyraźnie. Znaczy może nie super wyraźnie, ale no widać. Że ej, no mamy schody w złym miejscu, należałoby to może poprawić, co? No nic z tym nie zrobiono. Co nie wiem, no tylko mnie to dziwi? Jakby nie było takiego etapu w produkcji tego modelu, gdzie była wersja testowa, którą ktoś złożył. Czy oni to projektowali na żywo? Że ktoś to składał w momencie, kiedy to projektowali, uznawali, że okej, wszystko będzie musiało pasować, bo no musi pasować. Nie ma innej opcji. I jakby, nie, czy ja się teraz czepiam, czy to jest coś, co serio jest pokazaniem problemu Hachette? Bo ja nie wiem, naprawdę. Ale dobra, to jest koniec tej prenumeraty. Koniec tego numeru, ale prenumeraty również. Ja teraz może sobie spróbuję tak o dla siebie połączyć te dwie rzeczy ze sobą. Czy to jest tak możliwe, aby to zrobić na moment, czy niezbyt? Teraz na pewno wchodzi to w swoje miejsca. Ok, tutaj trzeba pomanewrować, bo tutaj są takie wystające elementy, pewnie mocujące potem całość ze sobą. Tak więc trzeba sobie tym kadłubem, czy kadłubem, pokładem A pomanewrować. Ale to chyba jest możliwe, aby to tutaj wsadzić. Oj, ale trzeba to mocno naprawdę wygiąć. Jak ja to będę robił, kiedy to będę robił tak, wiecie, ostatecznie. Spróbuję to lekko odgiąć, tak żeby niczego nie połamać. Tutaj weszło i chyba tylko jeszcze tak, tylko jeszcze w tym miejscu. O! O! I teraz mam to dokładnie tak, jak powinno być. Chyba nawet tak, wszystko się ze sobą złączyło. Czuję to. Cóż, nie pokażę wam, jak to wygląda od przodu, bo nie mam tego jak zbytnio zrobić. Ale no wszystko ze sobą pasuje. To jest świetne.
I teraz może właśnie, aby niczego znowu nie zginać, to przodem wyjmę. I okej. To mnie zorientowało w ogóle, że ja będę musiał tej swojej brązowej farby użyć tutaj i tutaj, na te barierki. Tak więc jest to coś, co no tutaj będę musiał pomalować, ale no to zrobię innym razem, bo teraz to już w sumie skończyłem to wszystko, skończyłem ten numer. No i cóż, wyszło mi mało materiału. Z surowego materiału to chyba mam z pół godziny, albo 40 minut, ale to już totalny maks. Trochę mi głupio, bo tak długo z tym oczekiwałem, ale no to cóż, już w końcu wszystko mam ruszone i teraz będę to zmontować i wy to zobaczycie w sobotę. Ja to nagrywam w środę, tak ironicznie, co do tego, co mówiłem w intro. <laughs> Tak, rozpoczynamy teraz nowy etap, czyli pokład A, B i C. Czyli w końcu będę miał gdzie postawić pokład A oraz boat deck. Tylko właśnie nie wiem, jak to będę robił później, czy to będę... Chyba będę musiał poczekać, aż będzie montowanie tego wszystkiego ze sobą, dopóki nie będę tego trzymał w taki właśnie poprawny sposób, jak przed chwilą połączyłem te dwie części. Dlatego, że boję się, że rozbieranie tego wszystkiego może być problematyczne i powodować uszkodzenia. A bardzo nie chciałbym tego modelu uszkodzić. Chcę, aby ten model był piękny, pięknie się prezentował w moim domu rodzinnym, więc no, nie chcę tutaj zagrożenia tego. Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie w górę, jeśli film Wam się spodobał. Na razie.